Ja dzisiaj jestem tutaj jako członek Stowarzyszenia Bydgoszcz G10. Trochę krótkie wprowadzenie o samym stowarzyszeniu. Jest to taka pewna reaktywacja dawnego stowarzyszenia Projekt Bydgoszcz. Staramy się działać na różnych polach, ale wiemy, że najważniejszym elementem w każdym mieście są ludzie. Stąd też wziął się pomysł na ten projekt. Ludzie, jak wiemy, są w różnym wieku. Tym razem postanowiliśmy skoncentrować się na młodszym pokoleniu, bo myślimy, że to jest ten obszar, na którym możemy wszyscy razem z różnych środowisk zrobić trochę więcej. Czasy się zmieniają, też podejście do różnych problemów powinno się zmienić. I ta debata jest elementem naszego programu Młode Miasto. Jest to program, do którego dostaliśmy grant w ramach projektu Debiuty w Partycypacji. Jego główne trzy elementy to ankieta, w której staramy się dosyć prosto zbadać opinię młodych ludzi na temat miasta, ich pomysły. Drugim elementem jest debata, która, mam nadzieję, przyniesie jakieś ciekawe spostrzeżenia. Trzecim elementem są warsztaty, które będziemy prowadzić z naszym współorganizatorem tych dwóch eventów, czyli Młynami Rothera, gdzie młodzi ludzie postarają się stworzyć coś w rodzaju instrukcji obsługi miasta. Jakkolwiek to brzmi. To na tyle. Myślę, że zaczniemy trochę od przedstawienia takiego bardziej bliższego osób, które tutaj mamy. I zadam pytanie, które zadaliśmy w ankiecie. Za co lubimy Bydgoszcz? Za co lubimy Bydgoszcz? Co nam się w Bydgoszczy podoba? Każdy mikrofon ma do dyspozycji.
Zacznę od takiego wspomnienia. Pracuję w PES-ie i bardzo często mamy sponsorowane staże dla zwycięzców różnych konkursów organizowanych dla studentów uczelni z całej Polski. I bardzo zapadł mi w pamięć kontakt z jednym z takich młodych projektantów, konstruktorów, którzy się w PES-ie pojawili na stażu. Dostał od nas, student Politechniki Gdańskiej, dostał od nas po stażu od razu propozycję, myślę, zdecydowanie ponadprzeciętnego wynagrodzenia, nawet jak na warunki bydgoskie. I odmówił. Wrócił do Gdańska i pytany o to, dlaczego, powiedział, że nie da rady namówić swojej narzeczonej, żeby się z Trójmiasta przeprowadziła do Bydgoszczy. I ja sobie wtedy zadałem pytanie, co jest tam, czego tutaj nie ma, co powoduje, że tak trudno kogoś do tego namówić. Trochę prowokuję tym. Nie chciałbym też wyjść na jakiegoś malkontenta i marudera, bo nie jestem, ale uważam, że jednak mnie tamta sytuacja jakoś bardzo mocno otworzyła na to, że czegoś uświadomiła, że czegoś jednak brakuje. Mnie to bardzo bolało, bo facet był naprawdę super, no bo taki pracownik i taki ktoś, kto mógł tu funkcjonować i wnieść coś dobrego w ogóle w społeczność, no, a niestety no nie udało mu się jego kobietę namówić, żeby się przeprowadziła z Trójmiasta do Bydgoszczy i w tym jest jakiś problem.
Przy czym też proces, no może o tym powiem za chwilę, o Koperniku powiem coś za chwilę. Wracając do tego, co to jest. Czasami myślę, że taką bym z dwóch z wyrazów, dwóch słów złożył dychotomię przeciętne, wyjątkowe. Że my za często z bardzo różnych względów, nie zawsze z powodu braku środków, ale czasami z powodu braku spójnej, współpracującej z sobą elity, z powodu wewnętrznych sporów, tego, że nam się, nie wiem, jeden zespół w jakiejś instytucji kultury z drugim kłóci, spiera, że się rozjeżdżamy, rozchodzimy sami w tym myśleniu, że nie potrafimy razem wytworzyć takiej synergii czegoś więcej. Że czasami potem rezygnujemy z bardzo ambitnych projektów na rzecz czegoś, co jest w naszej ocenie, ale niestety tylko w naszej ocenie super, a niestety nie jest piękne albo wyjątkowe w ocenie kogoś z zewnątrz, kto tutaj przyjeżdża.
Przed nami cały czas konkurs na plac teatralny. Być może tutaj w końcu trzeba będzie zagrać wa-bank, trzeba będzie zagrać skalą, może nie spieszyć się i zaryzykować, zrobić jakiś efekt wow, bo to miejsce jest wyjątkowe w skali Polski. Łączymy sobie przestrzeń między Starym Miastem a Śródmieściem z całkiem niezłą architekturą ciekawą dookoła i może to będzie to miejsce na, tak powiem jeszcze raz piłkarsko, dribbling. A żeby połączyć Macieja z Bartkiem, no to PESA dla mnie jest tym świetnym przykładem jednak odwagi. Odwagi przedsiębiorców, którzy kiedyś z trudnej kondycji wielkiego przedsiębiorstwa zrobili jedną z marek przemysłowych Bydgoszczy. Jak myślę o odwadze, to człowiek po mojej państwa lewej stronie, po mojej prawej stronie też mi się kojarzy z odwagą, bo zawsze, zawsze jak kojarzę jakieś wydarzenie Bartka, to to jest właśnie dribbling. To jest dribbling, no i wiadomo, że czasem się w takich sytuacjach traci piłkę, ale jak dribbling wyjdzie, no to jest akcja do replayów.
Niejednokrotnie. Niejednokrotnie się traci tą piłkę, to jest ten problem.
Tak jest, tak jest.
A propos tej historii tego studenta, który mógł być na stażu w PES-ie, potem został zatrudniony, ale jednak z tego nie skorzystał, bo jego narzeczona zdecydowała, że nie. Ja myślę, że tutaj jest jedno kluczowe słowo, które mi przychodzi do głowy przy całej tej opowieści, to jest brak prestiżu miasta. To jest powód, dla którego ta para nie zdecydowała się na to, żeby mieszkać w Bydgoszczy, pomimo na pewno fantastycznych warunków, które PESA dawało. Ja myślę, że my jesteśmy jako Bydgoszcz lokalnym mocarstwem, tylko nasze terytorium mocarstwowości się zmniejsza. I ja myślę, że na wielu płaszczyznach gdzieś tam przegrywamy. Już pomijam Toruń, bo to może nie być do końca równa walka, ale my nie jesteśmy po prostu na razie atrakcyjnym miastem dla nich.
Ja na Politechnice mam raptem 2-3 kierunki, w których mogę powiedzieć, że są to kierunki ogólnopolskie, gdzie przyjeżdża młodzież od Ustrzyk aż po Świnoujście, z Jeleniej Góry po Suwałki. Pozostałe kierunki to jest przyciąganie młodzieży Z Kujawsko-Pomorskiego, ze wschodniej części województwa wielkopolskiego, trochę z pomorskiego, południowe rubieże. I na tym kończy się oddziaływanie. Mówię o Politechnice. Nie wiem, jak wygląda sytuacja na UKW. Niestety takich danych nie posiadam, ale domniemam, że jest analogicznie. Czyli my przyciągamy młodzież z małych, małych miejscowości, z małych miasteczek, więc trudno też mówić w tym momencie o aspiracjach kulturalnych. Jak ja studiowałem w Toruniu, to co chwilę, znaczy oczywiście studiowałem w latach 90., więc jakby tam tętniły DKF-y, różnego typu kluby studenckie, impreza goniła imprezę. No dzisiaj tego nie ma. Dzisiaj lepiej pograć sobie zawody e-sportowe albo wziąć udział w jakimś, nie wiem, wydarzeniu, które jest takie, a przechodzi sobie. I powtórzę, no w Bydgoszczy to też już padło. Znaczy jest swego rodzaju przeciętność. Ja na przykład ubolewam, że mamy długoletnie tradycje wielu imprez kulturalnych, ale te imprezy doszły do pewnego poziomu i nie ma odbicia w górę. Na przykład festiwal operowy. Oczywiście, no wiadomo, studenci do opery może tak nie chodzą, ale festiwal operowy nie słyszy się w Polsce, że nie wiem, jeżeli się pomylę, to przepraszam, czy maj czy kwiecień odbywa się festiwal operowy i nie mówi się, że Boże, ja chcę kupić bilety, że bilety kupuje się już rok wcześniej na kolejne wydarzenie związane z festiwalem operowym. Mi brakuje imprezy takiej w Bydgoszczy kulturalnej, a w zasadzie szeroko rozumianej, tak? O charakterze ogólnopolskim, o której się mówi, że i się czeka na tę imprezę, że to jest wydarzenie.
Budując niedawno strategię rozwoju Bydgoszczy, pytaliśmy się, przepraszam, młodzież o to, czego właśnie im brakuje w mieście i również jeśli chodzi o studiowanie. I było bardzo dużo głosów, praktycznie przytłaczająca liczba głosów dotyczyła tego, że oczekiwaliby innych uczelni, powiedzieli na wyższym poziomie, tak mówiła młodzież, tak, w naszym mieście, i że dlatego wyjeżdżają. To pewnie też była często taka ocena subiektywna, jakąś tam metodą szeptaną. Ktoś komuś powiedział, bo taka jest ogólna opinia i warto wyjechać z miasta, chociażby po to, żeby sobie postudiować gdzie indziej. Ale jeśli chodzi o metodę dotarcia do młodzieży w naszych szkołach, to my jako miasto jesteśmy bardzo otwarci, żeby na przykład zrobić wspólnie z uczelniami takie badanie, tak? Dlaczego, tak, wybierasz uczelnię poza Bydgoszczą, a nie wybierasz tych naszych uczelni, bo Państwo no, są zawiedzeni tym, że przyciągacie młodzież spoza Bydgoszczy, głównie z naszego województwa, z powiatu rzeczywiście bardzo dużo młodzieży przyjeżdża, ale dlaczego nasi wyjeżdżają?
Ja nie będę mówił o zbiorach i nie będę mówił o kulturze, bo przegraliśmy SK między innymi z Lublinem. Dzisiaj się okazało. Ale tu nie chcę, to nie jest, myślę, że miejsce, żeby o tym mówić. Natomiast chciałbym, jakby tam diagnozę, którą Państwo przedstawiliście, jest dość jasna. Przede wszystkim brak wizji tego miasta to jest moim zdaniem podstawowa rzecz. Wizja. My musimy tą wizję tego mieć. To musi być wizja długofalowa. To nie jest strategie, są strategiami, ale musi być wizja. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, którą uważam, to jest to, co panowie stwierdziliśmy, przeciętność. My musimy się wyzbyć tej przeciętności. I trzecia rzecz prestiż.
No bo ja nieraz o tym mówiłem. Jaki sens jest promowanie imprez bydgoskich w Bydgoszczy, powiedzcie mi Państwo. A takie rzeczy się od lat dzieją. Ja nie znajduję nigdzie informacji o jakimś wielkim wydarzeniu w Polsce. Po co mieszkańców informować o czymś, co jest u nas? Oczywiście, jeżeli są to ważne wydarzenia, to oczywiście pan wspomniał o wystawie stulecia muzeum, ale co się stało ze skarbem bydgoskim, który mógł być również fantastycznym elementem nakręcenia tego wszystkiego. No, niestety przeciętność nas gubi.
Ja ciągle marzę, że tego Dukata kupimy.
No, ja nawet napisałem do ministra w tej sprawie, że wydawało mi się, że może nam przed wyborami kupią. Niestety jednak nie.
Ja trochę wejdę znowu z porównaniem piłkarskim. Jeżeli nie ma się gwiazd w zespole, to jedynym sposobem na wygranie meczu jest gra zespołowa. I myślę, że my tutaj jak jesteśmy, jest tu parę talentów, że tak powiem, ale tylko gra zespołowa może pozwalać Grecji zdobyć Mistrzostwo Europy. Jeżeli... Tak, dokładnie. Jeżeli nie mamy po prostu Messiego albo mamy tych Messich za mało, to jedyna nadzieja dla nas to jest właśnie pozytywne kumulowanie potencjału, który mamy. I to jest tak naprawdę zadanie każdego z nas, żeby właśnie wspierać tych ludzi, którzy wychodzą poza przeciętność, a nie jakoś podcinać i grać bezpiecznie.